A teraz poprosiłbym o słowo wstępne pana prezesa Lorkowskiego.
Dziękuję serdecznie. Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwa wszystkich ponownie powitać w imieniu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. To, że kierujemy się razem z Ministerstwem Edukacji i Nauki, za co dziękuję serdecznie Ministerstwu za podjęcie tej inicjatywy razem z Narodowym Funduszem do środowiska naukowego, jest rzeczą chyba absolutnie zrozumiałą i absolutnie normalną, biorąc pod uwagę fakt, jakie założenia i jakie wytyczne stoją przed programem LIFE. Instytucje naukowe i naukowo-badawcze w całej Unii Europejskiej są jedną z największych grup beneficjentów programu LIFE. Taka jest dzisiaj ocena po stronie Komisji Europejskiej, taka jest również nasza ocena w stosunku do projektów, które obserwujemy i które są wysyłane do Komisji Europejskiej z Polski. Dzieje się tak dlatego, że z samej swojej istoty program LIFE opiera się na dystrybucji, na sprawdzeniu, a potem dystrybucji wiedzy naukowej, na wdrożeniu pewnych innowacyjnych rozwiązań, które mogą być w przyszłości wykorzystywane do pokonywania istotnych problemów w zakresie klimatu, transformacji energetycznej czy ochrony środowiska w Unii Europejskiej. Wobec tego samo zaangażowanie instytucji naukowych, świata naukowego we wdrażanie projektów LIFE wydaje się z naszej perspektywy zupełnie naturalne i ten kontakt, który dzisiaj próbujemy podjąć z Państwem i zachęcić Państwa do skorzystania z tego instrumentu, wydaje się zupełnie uzasadnione. Mamy kilka elementów, na które ja chciałbym zwrócić uwagę w swojej wstępnej wypowiedzi, które dodatkowo powinny, mogą, pewnie będą zachęcały Państwa środowisko do korzystania z programu LIFE. Pierwszą z nich jest to, że Narodowy Fundusz kilkanaście dni temu przyjął zmiany do programu priorytetowego współfinansowanie LIFE, co oznacza, że również w nowej perspektywie finansowej 2021-2027 Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej będzie współfinansował projekty LIFE'owe. To oznacza, że oprócz dofinansowania ze strony Komisji Europejskiej Narodowy Fundusz przekaże beneficjentom wnioski, znaczy przekaże środki na podstawie wniosków o współfinansowanie, tak aby maksymalny poziom współfinansowania osiągnął do 95% kosztów kwalifikowalnych. Niemniej jednak chciałbym zwrócić uwagę, że taka sytuacja będzie miała miejsce przez określony czas, ponieważ co 2 lata, począwszy od roku 2023, my będziemy dokonywali stopniowej redukcji wsparcia ze strony Narodowego Funduszu po to, aby to współfinansowanie dotacyjne ze strony polskich środków, ze strony Narodowego Funduszu osiągnęło poziom 20%, czyli 80% w sumie razem z dofinansowaniem Komisji Europejskiej w roku 2027. Po drugie, chciałbym podkreślić, że Narodowy Fundusz stawia do dyspozycji beneficjentów poprawiony instrument o nazwie inkubator wniosków LIFE. Ten inkubator pozwala Narodowemu Funduszowi finansować w znaczącej mierze przygotowanie wniosków do programu LIFE. My chcielibyśmy zaoferować już w kwietniu, więc za bardzo nieodległej perspektywie, możliwość składania do Narodowego Funduszu wniosków przez potencjalnych beneficjentów na wsparcie samego procesu przygotowania aplikacji. Chcielibyśmy jako Narodowy Fundusz finansowo współuczestniczyć w tym procesie, udzielając dotacyjnego dofinansowania na przygotowanie aplikacji w wysokości do 80 tysięcy złotych, jednak nie więcej niż 0,6% wartości projektu, który zostanie zaakceptowany przez Komisję Europejską. Część tych środków jest wypłacana upfront, czyli są one wypłacane w momencie, kiedy podpisywana jest umowa z Narodowym Funduszem, ale pozostałe jakby transze tej dotacji wypłacane są w miarę uzyskiwania kolejnych poziomów sukcesu w ramach procedury, która ma miejsce w Komisji Europejskiej. Pewnie o szczegółach tego rozwiązania będziemy mogli również dzisiaj porozmawiać. Trzecim elementem, na który ja chciałbym zwrócić uwagę, punkt kontaktowy LIFE, pan kierownik Muter oraz cały zespół Wydziału LIFE świadczy beneficjentom nieocenione wsparcie na etapie przygotowywania projektów, na etapie pisania fiszek koncepcyjnych, następnie na etapie przygotowywania pełnych aplikacji, również na etapie negocjacji z Komisją Europejską. Chciałbym zwrócić uwagę, że ta rola i ta funkcja punktu kontaktowego oprócz tej zdolności do współfinansowania jest niezwykle istotna z punktu widzenia potencjalnych beneficjentów i chcemy jako Narodowy Fundusz dzisiaj również zadeklarować naszą nieustającą gotowość do koncepcyjnego i merytorycznego wspierania tych, którzy chcieliby ubiegać się o środki life'owe. I w końcu czwarty element, na który chcę zwrócić uwagę, a który stanowić powinien zachętę, o którym również dzisiaj bardziej szczegółowo będziemy mogli porozmawiać, jest to rozluźnienie zasady, tak zwanej zasady 102%, która w pewnym sensie ograniczała możliwości jednostek naukowych do udziału w programie LIFE. To poluzowanie, które nastąpiło po stronie Komisji Europejskiej, już zaskutkowało w ubiegłym czy w ubiegłorocznym naborze w zwiększeniu zainteresowania programem ze strony instytucji naukowych. Bardzo liczymy, że ta zmiana, którą wprowadziła Komisja Europejska, przyczyni się do jeszcze większego zainteresowania ze strony środowiska naukowego udziałem w programie LIFE, również środowiska naukowego w Polsce. Raz jeszcze serdecznie Państwa witam na tym dzisiejszym spotkaniu. Dziękuję serdecznie Ministerstwu Edukacji i Nauki za współtowarzyszenie Narodowemu Funduszowi w organizacji tego dzisiejszego przedsięwzięcia i liczę na bardzo ciekawe prezentacje, które mam nadzieję zachęcą Państwa do aktywnego ubiegania się o wsparcie finansowe z programu LIFE w nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.